Siemka, ja jestem DCFroz, a to kolejny film na moim kanale. W tym poradniku pokażę Ci, jak pobrać Winrar na najnowszej wersji. Jeśli jesteś tu nadal nie masz subskrybera jeszcze w tym kanale, serdecznie zachęcam to zrobić i obowiązkowo łapka w górę dla zasięgu. Przechodzimy do poradnika. Pierwsze co robimy, to wchodzimy w link w opisie, który nas przekierowuje do tej strony. Tutaj musimy sprawdzić, jaki mamy typ systemu, czy mamy 64-bitowy, czy 32-bitowy. Aby to sprawdzić, wchodzimy sobie w informacje o systemie. Tutaj mamy coś takiego jak typ systemu. Tutaj mamy x64, Wam może pisać też x86. Jeśli wam pisze x86, pobieracie wersję 32-bitową. Jeśli wam pisze x64, pobieracie wersję 64-bitową. Ja mam x64, więc pobieram wersję 64-bitową. Kiedy nasz plik się już pobrał, wchodzimy do niego i klikamy na niego dwa razy lewym przyciskiem myszki. Tutaj mam dwa razy, bo już go pobierałem raz. To klikam na niego lewym przyciskiem myszki i pokaże nam się takie okienko tak lub nie. Wybieracie sobie tak. Tutaj możemy sobie wybrać, w którym miejscu chcemy pobrać naszego WinRara. Ja chcę na dysku D do programy, więc tak jak jest, tak zostawiam. Wy możecie sobie kliknąć przeglądaj i wybrać sobie, w którym miejscu chcecie, żeby wam się pobrał ten WinRAR. Teraz klikamy sobie w lewym dolnym rogu instaluj, czekamy. Tutaj za bardzo już nie musimy robić, zaznaczamy sobie tylko ten 001 i to ISO zostawiamy sobie. Tutaj już nic nie robimy i po prostu klikamy OK. Jak widzicie, WinRAR został zainstalowany pomyślnie. Teraz klikamy sobie zrobione i nasz WinRAR już działa. Mamy go sobie w takim folderku, ten folder możemy sobie na spokojnie zamknąć. Teraz wam mogę pokazać, że już nasz WinRAR po prostu działa. Ja sobie wejdę, nie wiem, gdzie sobie mogę wejść, w ten komputer, w dysk D. I tutaj mam na przykład taki folder WinRAR, zrobiłem go sobie przed chwilą. Jak widzicie, mogę sobie wypakować, wypakuj tutaj, otwórz, jak sobie klikam na prawym przyciskiem myszki na folder, też go sobie mogę spakować, dodać do archiwum, skompresować i wyślij e-mail. Jak widzicie, nasz WinRAR działa. Mam nadzieję, że poradnik Ci się spodoba i zostawisz tego subskrybera i obowiązkową łapkę w górę na dole. Poradnik dosyć krótki, ale łatwy do zrobienia i treściwy. Dzięki, że obejrzałeś. Widzimy się w następnym poradniku. Narka.